Pracując ponad ćwierć wieku z ludźmi, naprawdę poznałem wiele wspaniałych historii, a niektóre były takie słodko-kwaśne, <laughs> czyli z jednej strony uśmiech budził się na ustach po latach, ale jednak historie nie były takie radosne. Pamiętam taki moment, kiedy znajomi poprosili mnie: Andrzej, czy mógłbyś porozmawiać z naszym znajomym, no ma teraz trudny czas. Ja mówię, okej, dobrze, niech przyjdzie. E, przyszedł, spotkaliśmy się i ja mówię, na czym polega twój problem? <laughs> On mówi tak, wiesz co, mam e, naprawdę drogi i piękny pierścionek zaręczynowy. Mam już za rok umówioną salę, gdzie odbędzie się mój ślub. Mam już zamówioną orkiestrę. Mam już przedpłatę na to wszystko. Wiesz, tylko problem polega na tym, że nie mam narzeczonej kobiety, z którą mógłbym wziąć ślub i spędzić resztę życia. <laughs> Zdziwiłem się, mówię, jak to się stało? On mówi, wiesz co, no, przez wiele lat spotykałem się z pewną dziewczyną, no i przyszedł ten moment, kiedy postanowiłem jej się oświadczyć. I to było, wyjechaliśmy razem na weekend i to był tak straszny wyjazd, po którym się rozstaliśmy. Nawet nie zdążyłem jej się oświadczyć. Ja mówię, no, czy to już jest stracone? Zaczęliśmy o tym rozmawiać i okazało się, że rzeczywiście wszystko już zostało stracone. On miał wszystko, co na zewnątrz jest potrzebne. Pierścionek zaręczynowy, sala, zamówiona, yy, zamówiony zespół, zamówiona yy, sala, kucharz, wszystko przedpłata, tylko nie miał osoby, z którą mógłby to zrobić. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ mówimy na podstawie Ewangelii Jana o ludziach, którzy spotkali Jezusa i to zmieniło ich życie. I był taki człowiek, to Ewangelia Jana, trzeci rozdział się zaczyna, który miał na imię Nikodem. On był dostojnikiem żydowskim, jednym z Sanhedrynu, jak później czytamy w Ewangelii. A więc człowiek, który uważany był za eksperta od Boga. I ten człowiek przyszedł nocą do Jezusa. To jest bardzo długi fragment, ja nie będę go całego czytał, ale chcę wyłuskać coś, co jest istotą tego fragmentu. Przyszedł, ponieważ widział, że relacja Jezusa z Bogiem jest zupełnie inna niż jego. I Nikodem jest symbolem ludzi, którzy są religijni, czyli spełniają praktyki religijne, a nie mają relacji z Bogiem. Żeby nie wskazywać na nikogo palcem, ja byłem takim człowiekiem do osiemnastego roku życia. I teraz uwaga, zarówno Nikodem, no i dopiszę się do tego grona i ja, i wielu innych ludzi, są religijni i to nie jest obłudne z ich strony. Nie chodzi o tych, co, jak to mówi się polskie przysłowie, modli się pod figurą, a ma diabła za skórą. Nie, nie chodzi o takich ludzi, którzy tylko dla pozoru się modlą, ale takich ludzi, którzy uważają, że robią wszystko dobrze. Modliłem się rano i wieczór, co niedzielę chodziłem do kościoła, starałem się żyć poprawnym życiem. Tak było do osiemnastego roku życia. Natomiast trudno mi powiedzieć, że miałem relację z Bogiem. Był przyszedł ten moment, kiedy zdesperowany wołałem do Boga, doświadczyłem Jego miłości, opowiadam o tym wiele razy, więc nie będę tutaj tego wątku rozwijał.
I co, co się zmieniło? Możesz powiedziała, bo przeżyłeś jakieś doświadczenie. No, w moim przypadku to było doświadczenie, to nie musi być doświadczenie. To, co się zmieniło, to te wewnętrzne przekonanie, że Bóg jest osobą, moim ojcem, w znaczeniu stwórcą, który mnie kocha. I takie wewnętrzne przekonanie, w którym Boga zaczynasz traktować jako osobę, która ciebie kocha i chce dla ciebie dobra, a nie traktujesz Boga jako kogoś, kogo musisz przebłagać, musisz spełnić pewne rytuały, nie możesz go rozgniewać, bo co to będzie. Kiedy zmienia się twoja, twoje myślenie o Bogu, ale samo myślenie to jeszcze za mało, kiedy wchodzisz w relację z Nim. I to jest to wewnętrzne przekonanie. I to wewnętrzne przekonanie jest oczywiście łaską z jednej strony, ale z drugiej strony, gdybym ja nie wołał do Boga, ta łaska by nie przyszła. Więc Biblia wielokrotnie nam pokazuje, że potrzebujemy współpracować z tą łaską. I o tym właśnie usłyszał Nikodem. Mówi: Nikodemie, mówi do niego Jezus, musisz się na nowo narodzić. I on nie rozumiał, na czym polega to nowe narodzenie. I wtedy Jezus mu mówi o tym, że to Duch Święty je sprawia. I mówi, że Duch Święty jest jak wiatr, więc dlatego nie możemy powiedzieć, że nowe narodzenie to jest dokładnie tak albo tak się odbędzie w twoim życiu. Tego nie wiemy. Są ludzie, którzy doświadczyli tego, przy, tego nowego narodzenia tak jak ja i to jest dokładny moment, który mogą określić. I są ludzie, którzy mówią, to był pewien proces, w którym poznawałem Boga i w pewnym momencie stwierdziłem, jestem wierzący, mam relację z Bogiem. Więc to może przyjść w różny sposób do różnych ludzi. Natomiast istotą tego jest to, co mówi Jezus od czternastego wersetu w trzecim rozdziale Ewangelii Jana. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. I to jest istota Nowego Narodzenia. Tak Izraelici szli przez pustynię do ziemi obiecanej i w pewnym momencie zaczęli szemrać przeciwko Bogu, czyli grzeszyć, a grzech sprowadza na nas zło. Jest konsekwencją grzechu, zawsze jest zło. I wtedy węże o jadzie palącym zaczęły ich kąsać, oni zaczęli umierać, zaczęli wołać do Boga. Mojżesz zaczął się modlić i Bóg mówi: uczyń węża na palu miedzianym, postaw go i każdy, kto na niego spojrzy, będzie uzdrowiony. Pamiętam, jak przed laty mój znajomy opowiadał na ten temat kazanie i po tym kazaniu powiedziałem do niego, to wspaniałe, że Bóg wszystkich uratował.
A on mówi, a skąd wiesz? Ja mówię, no przecież każdy, kto spojrzy, wystarczyło, że spojrzy i będzie uzdrowiony. On mówi, i myślisz, że każdy spojrzał? Ja mówię, a co mówi Biblia? On mówi, Biblia nie mówi nam, czy każdy spojrzał. Ja mówię, no to chyba logiczne, że każdy spojrzał. On się uśmiechnął, mówi, poznasz lepiej życie, to zobaczysz, że ludzie mogą mieć rozwiązanie na wyciągnięcie ręki i z niego nie skorzystać. Po latach niestety przyznaję mu rację. I to jest ten obraz ze Starego Testamentu, który Nikodem znał. I teraz Jezus mówi o sobie, że On, będąc Bogiem, widząc człowieka, ciebie i mnie, i nasze grzechy, z powodu których jesteśmy odcięci od relacji z Bogiem, przyszedł na świat, stał się człowiekiem, poniósł konsekwencje, można powiedzieć, że te węże o jadzie palącym jego zaczęły kąsać, czyli to, co się stało na drzewie krzyża. Jezus umarł, On niewinny za nas winnych. I mówi, jeżeli w to uwierzysz, że ja umarłem za ciebie, jeżeli powiesz, Jezu, powierzam ci moje życie, przepraszam cię za moje grzechy, chcę żyć w relacji z tobą, w przyjaźni z tobą, to wtedy rodzisz się do nowego życia. Oczywiście nie chodzi o puste formułki. Chodzi o to, że kiedy zaczniesz w taki sposób nawiązywać relację z Bogiem, kiedy będziesz codziennie brał Biblię i mówił, Jezu, mów do mnie przez Ewangelię. Kiedy będziesz codziennie do Niego wołał, kiedy będziesz robił wysiłek, żeby żyć takim życiem, o jakim On mówi, zobaczysz wtedy tą przemianę. Doświadczysz tego wewnętrznego przekonania, że On jest kochającym Ojcem, któremu na tobie zależy. Więc przejdziesz od takiej religijności do wiary. I to jest jedna z trudniejszych rzeczy, żeby to zobaczyć. Ponieważ ludziom religijnym bardzo trudno jest zobaczyć, że nie są ludźmi wierzącymi. Jestem pewien, że gdyby mógł się przenieść w przeszłość i spotkać siebie jeszcze sprzed Nowego Narodzenia i powiedzieć: Andrzej, słuchaj, ty potrzebujesz się narodzić na nowo, ty potrzebujesz nawiązać relację z Bogiem, to ten ja, mający tam, nie wiem, szesnaście siedemnaście lat, otworzyłby szeroko oczy i powiedział: przecież ja mam relację z Bogiem. Wtedy bym go zapytał, co masz na myśli? Powiedziałbym, no przecież modlę się codziennie, chodzę w niedzielę do kościoła. Okej, spełniasz pewne praktyki, ale czy masz to wewnętrzne przekonanie, że Bóg jest twoim ojcem, który ciebie kocha? Czy masz z nim tą relację? Czy traktujesz go jako osobę? Czy tylko wypełniasz pewne praktyki? I to jest ta istotna różnica. Nie wiem, czy byłbym w stanie przekonać siebie z przeszłości. Dlaczego? Ponieważ Jezus, mówiąc o Nowym Narodzeniu, bardzo mocno powiązał to z działaniem Ducha Świętego. Tylko Duch Święty może otworzyć nasze duchowe oczy i zobaczyć, że jesteśmy ludźmi religijnymi, a nie ludźmi wiary.
I to jest powód, dla którego Sanhedryn zabił Jezusa, ponieważ oni nie przyjęli tego przekonywania Ducha Świętego. Oni uważali, że to oni wiedzą, jaki jest Bóg i że to oni mają właściwą relację z, z Bogiem, a nie Jezus. Dlatego poprośmy Ducha Świętego, żeby zawsze ożywiał naszą relację z Bogiem, a jeżeli jej nie mamy, żeby sprawił, że ją nawiążemy. Duchu Święty, dziękuję Ci za to, że Ty sprawiłeś, że narodziłem się do nowego życia. Dziękuję Ci za to doświadczenie Boga, które było Twoją wyłączną łaską. I Duchu Święty, proszę Cię, spoczywaj na mnie nieustannie i pobudzaj mnie zawsze, kiedy odchodzę od wiary do jakiejś zwykłej religijności. I Duchu Święty, przyjdź teraz do tych wszystkich, którzy nie mają takiej relacji z Bogiem. I dotrzyj do nich tak, żeby narodzili się na nowo. Ale przyjdź też do tych, którzy mają relację z Bogiem i ożywiaj tą relację. Kiedy teraz się modliłem, jakoś bardzo silnie wewnątrz poczułem, żeby powiedzieć Tobie, że niektórzy z nas, którzy słuchacie tej audycji, którzy słuchasz tej audycji, myślisz sobie tak, a ja nie mam relacji z Bogiem, bo kiedyś czułem Jego bliskość, a teraz tej bliskości nie czuję. To, czy czujesz tą bliskość, czy nie, to jest inna sprawa. W mojej pierwszej playliście, jak nawiązać relację z Bogiem, tam jest takie nauczanie, chyba przedostatnie, jedno z ostatnich, jak pokonać trudności w, relac- w drodze wiary, to tam znajdziesz wytłumaczenie tych, tego, kiedy nie czujemy bliskości Boga. Natomiast chcemy, że Bóg chce ci powiedzieć, to nie jest istotne, czy czujesz, czy nie czujesz. Istotne jest to, czy wierzysz. A wiara jest decyzją woli. Amen.